Serdecznie zapraszam do oglądania kanału TurDeTur. Wojtek Pszczolarski.
Mateusz Rudyk drugi raz jedzie na igrzyska. Mateusz, witam cię serdecznie. Nie było spokojnej głowy, ale już jest?
Dzień dobry, witam, cześć. <laughs> No nie było spokojnej głowy i ciężko powiedzieć, żeby ona była teraz już spokojna i jakby, no to dopiero jakby wczoraj tak naprawdę się okazało, w sensie, no to mówimy o poniedziałku, tak? Czy we wtorek nawet? Jezu, już nie pamiętam, bo po prostu żyłem ostatnie no, dni ciężko, no ciężko było się na czymkolwiek innym skupić, tylko odkręcanie całego problemu, którego tak naprawdę no nie powinno być. Ja też nie powinienem do tego dopuścić, no gdzieś biję się w pierś, że zaufałem po prostu na słowo niektórym ludziom, no i się na tym przejechałem, no ale cóż, mam nauczkę. No myślę, że już na całe życie po prostu, bo nie życzę nikomu, żeby żaden sportowiec musiał przeżywać, niewinny sportowiec, żeby musiał przeżywać takie chwile jak ja.
Tak, no to w ogóle była dosyć dziwna sprawa. Rozmawialiśmy sobie o tym, że, że U C I nie daje ci dożywotnio takiego, takiego dokumentu, bo przecież ty chorujesz od trzynastego roku życia, co pamiętam, wtedy stwierdzono u ciebie dwunastego nawet, tak, tak, więc wiadomo, że to jest coś, z czym się zmagasz cały czas.
Od dwunastego nawet.
Ale dobra, zostawmy to. Zostawmy to, jak, jak jest z formą, jak jest nastawienie teraz już, jakby to wszystko jest za tobą.
Forma, forma, to mogę się wypowiedzieć na temat formy, na to, co się działo przed jakby tą całą <laughs> sytuacją, no bo wtedy, no wtedy byłem bardzo zadowolony jakby z tego wszystkiego, co się działo, no bo widziałem z dnia na dzień po prostu swój progres, yy, nawet na zawodach to wszystko, to, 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 to jak yy, moje treningi wyglądały, to wszystko, no to no z dnia na dzień po prostu było widać, że to idzie naprawdę w bardzo dobrym kierunku yy, i ten mój poziom jest, no nie skłamię, jeżeli powiem, że najlepszy w moim życiu jakby, więc no na pewno no, myślę, że o nogi jestem spokojny. No teraz zobaczymy, czy z głową sobie dam radę to wszystko uporządkować i jakby zapomnieć o tym, co złego się działo w ostatnim czasie w moim życiu i po prostu skupić się tylko i wyłącznie na, na, na starcie już.
Pierwsze igrzyska, o nich mówiłeś, chciałbyś zapomnieć. To są drugie twoje igrzyska, czyli już trochę wiesz, co cię czeka, już trochę, trochę inaczej mogłeś się do tego przygotować.
No tak, no na pewno e, igrzyska są to inne zawody. Myślałem przed Tokio właśnie, że to jest kolejna duża impreza typu Mistrzostwa Świata, Puchary Świata, tak? Jednak e, to jest coś innego. Jednak przebywanie e, we wiosce olimpijskiej, w ogóle e, e, widać po zawodnikach wszystkich i w ogólnie sztabach, no mówimy o różnych narodowościach, tak? No ale jak ja widzę na przykład załóżmy kadrę holenderską na Mistrzostwach Świata i nagle widziałem kadrę holenderską, mówimy tu o kolarstwie torowym, ale i na igrzyskach, No to, to jest w ogóle inna motywacja. Tam widać, że to jest w ogóle na inny poziom nagle wchodzą. Gdzie ja myślałem, że już Mistrzostwa Świata to już wszyscy jakby wyciągają asy z, asy z rękawów, to jednak nie. Wszyscy gdzieś, przynajmniej w kolarstwie torowym, e, pokazują dużo, ale jednak na Igrzyska Olimpijskie każdy przygotowuje coś ekstra. Czy to rowery, czy to nagle stroje, czy to nagle ktoś, kto był załóżmy gdzieś tam średni, nazwijmy to, że był dziesiąty za, na, za każdym razem, czy Mistrzostwa Świata, czy gdzieś tam Puchary Świata, tak? A nagle on walczy o medal tak naprawdę i jest no, na inny poziom w ogóle wszedł. No to to jest takie, mnie to fascynuje, że potrafią e, różne narodowości tak się przygotować do tego startu, że no pokazują inny w ogóle poziom. Są, każdy jest e, wyżej niż był miesiąc temu, dwa miesiące temu, trzy miesiące temu. No w ogóle to jest inny poziom. No i sama jakby ranga zawodów, to, że mówimy tutaj o imprezie największej sportowej, która no, odbywa się co cztery lata. Teraz no, Tokio przesunięte, więc trzy lata, no ale standardowo jest to cztery lata, tak? No i jakby mm, tak jak my mamy Mistrzostwa Świata czy Europy co rok, no tak na Igrzyska Olimpijskie ile, ile razy można pojechać? No byłem w Tokio, e, będę w Paryżu, planuję jeszcze Los Angeles i koniec. No to jakby mówimy tu o, trze, o trzech szansach zdobycia medalu, zdobycia tej formy życiowej i e, pokazanie się jak z najlepszej strony. A na Mistrzostwach Świata, no to wtedy jest piętnaście razy w ciągu swojej kariery, więc to jest całkiem inna perspektywa tego wszystkiego, no i jednak e, no trzeba sobie uporządkować wszystko w głowie tutaj, e, żeby po prostu pokazać te sto procent właśnie na tych igrzyskach.
No może nawet sto dziesięć.
Nawet i sto dziesięć. Niech będzie sto, potem sto jeden i tak po kolei do góry.
No i ja myślę, że zrobisz wszystko, żebyśmy nie mówili do trzech razy sztuka.
Chciałbym. Chciałbym, bardzo życzyłbym sobie tego, ale zobaczymy. No mówię, no gdyby, gdyby, gdyby było to miesiąc temu, to bym był na pewno spokojniejszy o to, co się może wydarzyć. Teraz e, dużo jest niewiadomych. No, no mówię, no przez tą całą sytuację, która nie powinna mieć miejsca, e, no to ostatnie dwa trzy tygodnie to tak naprawdę te treningi odbywałem, ale to nie było to samo, co było wcześniej. No ja przychodziłem przygnębiony, no słabo spałem, no jednak no odbija się to mocno na psychice. No i teraz pytanie, jak bardzo to będzie miało wpływ na to, co się będzie działo siódmego sierpnia, czyli w dniu startu sprintu, tak, mężczyzn właśnie w kolarstwie torowym. Zobaczymy. No, na pewno schodzi już te ciśnienie, jest coraz lepiej, już tą noc przespałem, więc pierwszą noc mam za sobą i jest lepiej. No lecimy teraz już do Paryża, więc zobaczymy, jak tam będzie. Może mnie ten Duch igrzysk pozytywny pochłonie i naprawdę mm, zapomnę o tym wszystkim i to będzie tak, jak mi wszyscy starają się tłumaczyć i wmawiać, że no to, co się działo, można e, przekuć w dodatkową siłę, tak, że e, pewni ludzie mnie pewnie nie chcieli na tych igrzyskach i nawet kibicowali temu, żebym ja się tam nie pojawił, niestety wiem o tym, e, no ale jednak ja się pojawię, będę startować i mam nadzieję, że to da mi takiego dodatkowego kopa, że właśnie uda mi się to wszystko wykorzystać, żeby ten dodatkowy jeden procent gdzieś energii po prostu zyskać, no i powalczyć o coś na tym, w tym Paryżu.
Spotkałem dzisiaj trenera Ratajczyka, który powiedział mi, że on ma nadzieję, że u ciebie się to rzeczywiście przekuje wszystko w taką sportową złość, że ty przywalisz w tym Paryżu.
No chciałbym, chciałbym, <laughs> życzę sobie tego, no, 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 no jakby muszę tak myśleć, no, no, no jestem zmotywowany, e, no muszę postarać się zapomnieć o tym, co było, no i żyć tym, co jest teraz. Lecę na Igrzyska Olimpijskie, nie po to się e, tyle lat teraz szykowałem, żeby to wszystko zaprzepaścić. No i myślę, że myślę, że, że, że będzie dobrze, ale co to znaczy dobrze? No to zobaczymy już na startach.
No, dla kibiców dobrze oczywiście znaczy medal, to jest, to, to jest jasne i bardzo na ten twój medal liczymy, bardzo będziemy wszyscy trzymać kciuki. Pracowałeś z psychologiem po igrzyskach w Tokio, żeby jednak ta głowa była mocna. Jak, jak to czujesz w tej chwili? No oczywiście te kłopoty ci trochę przy, przytłoczyły, ale, ale jesteś na tyle mocny, żeby rzeczywiście wyjść z tego i skupić się już teraz tylko na starcie?
Na pewno odrobiłem lekcję z Tokio i jeżeli chodzi o moją psychikę, byłem i głowę, byłem bardzo dobrze przygotowany, bo tu już zauważyłem, czy to na Mistrzostwach Europy, czy świata, na tych mniejszych zawodach, że całkowicie inaczej podchodziłem do, do, do wszystkiego, też inaczej podchodziłem do treningów. Ogólnie całkowicie moją psychikę zmieniłem co do podejścia żywieniowego, e, właśnie trenowania, regeneracji, wszystkiego wkoło, co się dzieje poza treningiem i poza zawodami, tak? Bo, bo dużo jest rzeczy poza, o których się nie mówi, tak? E, więc z głową byłem bardzo przygotowany, no ale niestety los chciał, że mnie wystawił na próbę na inne bodźce, z którymi no śmiem twierdzić, że mało sportowców ma ogólnie styczność, więc no nie wiem. Myślę, że jestem silny psychicznie, że, że, że dam radę to udźwignąć, no ale mogę się mylić. No nie byłem nigdy w takiej sytuacji, to jest pierwszy raz taka sytuacja i zapewne ostatni w moim życiu. E, więc zobaczymy. Myślę, myślę, że no potrzebuję jeszcze tych dwóch, trzech dni, żeby to wszystko sobie w głowie poukładać i żeby to całkowicie zeszło ze mnie, więc myślę, że e, do dniu startu zdążę to sobie wszystko poukładać i na start już wyjdę no taki, jaki powinienem wyjść, czyli zmotywowany, zdeterminowany do walki, no i pewny siebie, no bo tutaj no pewności siebie nie może mi zabraknąć, że jestem w stanie o coś walczyć na tych igrzyskach.
Dzisiaj jest pierwszego sierpnia, dzisiaj Mateusz wylatuje do Paryża. Powiedzmy jeszcze może tak krótko, o co, o co chodziło, bo jak ktoś nie, nie, nie wiedział, to jest taki dokument. Mateusz od dwunastego roku życia ma zdiagnozowaną cukrzycę, przyjmuje insulinę. No i chodzi o dokument dopuszczający użycie insuliny, co normalnie w sporcie jest zabronione.
Tak, no insulina jest y, dla zdrowego człowieka, mówimy o zdrowym człowiekiem, człowieku, substancją dopingującą, tak? No bo lata temu, teraz z tego co mi wiadomo, już chyba nikt tego nie praktykuje, ale lata temu próbowali różnych specyfików, co i jak, no i insulina też w jakiś stopniu poprawia coś u zdrowego człowieka, no bo tej insuliny, gdy trzustka normalnie produkuje i dostrzykiwujemy jej więcej, no to tam coś się dzieje, no już ciężko mi, to jakby na inny temat.
No tak.
No u mnie ta trzustka nie działa, no ja muszę podawać insulinę sztucznie przez pompę insulinową, by żyć, by funkcjonować. U mnie insulina w ogóle jakby nie pomaga. Ona nie pomaga mi w żaden sposób, ona mi pozwala żyć. No i niestety przepisy są jakie są, że nawet osoba chorująca na cukrzycę typu pierwszego, takim jakim ja jestem właśnie osobą, no musi mieć wyłączenie terapeutyczne, to się nazywa, tak? Czyli U C I, WADA, tak, I T A, czyli te wszystkie organizacje razem wzięte antydopingujące muszą się zgodzić na to, by, bym ja mógł przyjmować insulinę. No i ostatnio właśnie ze względów na to, że myślałem cały czas, że mam to ważne, że legalnie jakby ścigam się i jeżdżę, no to się okazało, że żyłem w błędzie i ktoś mnie wprowadził w błąd, a ja sam tego nie zweryfikowałem, gdzie to też do mnie należy. No niestety też mój błąd, że ja tego nie zweryfikowałem. No biję się w pierś, że dopuściłem takiej sytuacji, no ale mówię, zaufałem ludziom i niestety, tak jak mówi powiedzenie, umiesz liczyć, licz na siebie i tak tutaj też tak to powinno wyglądać. No i ostatnie dwa tygodnie przez to, że miałem nieważne te wyłączenie terapeutyczne i złapano mnie, złapano na insulinie, tak, na dopingu, że wykryto u mnie insulinę, no trudno, żeby u mnie insuliny nie wykryto, gdy ona dwadzieścia cztery na godzinę, ja ją podaję sztucznie.
No właśnie, bo już się pojawiały głosy, że Mateusz Rudyk na dopingu, tak.
E, no ale właśnie e, tu był ten problem. No i ostatnie dwa tygodnie spędziłem na to, by udowodnić U C I, I C i WADzie to, że ja choruję na cukrzycę, że muszę przyjmować insulinę i to nie jest coś, co nabyłem rok temu czy dwa właśnie po to, by się dopingować, tylko ja z tym żyłem jeszcze przed w ogóle kolarstwem. To nie jest tak, że jak niektórzy sportowcy szemranych jakichś tam interesów, że wymyślają nagle, a wykryto u mnie chorobę i bierze jakieś tam stymulujące e, różne lekarstwa. Nie, ja insulinę przyjmowałem od dwunastego roku życia e, I dopiero poszedłem do kolarstwa, więc od małego dziecka to nie było tak, jak niektórzy właśnie mówią, że ja sobie nagle wymyśliłem swoją chorobę i nagle wymyśliłem insulinę i że tak jak to czytałem, że jak chcę brać insulinę, to żebym na paraolimpiadzie startował. Bardzo chętnie, tylko nie mogę niestety, bo jednak cukrzyca nie prowadzi do tego, że jest się na, można wystartować w para, w para igrzyskach, tak? No niestety, no i to jest ciężki temat.
Dobra, zostawmy ten temat, zostawmy ten temat, mam nadzieję, ciężki temat, ciężki temat i...
Czy dużo by trzeba było wyjaśnić dokładniej, no ale po prostu skończyło mi się wyłączenie terapeutyczne, bo mimo że jestem chory nieuleczalnie, to U C I i inne te organizacje twierdzą, że cukrzyca nie jest nieuleczalna, a leczona długoterminowo. Każdy sobie to tłumaczy jak chce, no i musiałem po prostu udowodnić, że jestem chory, że biorę tą insulinę e, po to, by żyć, a nie po to, by się dopingować i tyle. No i na to spędziłem ostatnie tygodnie. No ale najważniejsze jest to, że się udało, że wszystko się udało załatwić, że nie ma co do mnie żadnych podejrzeń, nie jestem jakiś, że a może jednak on coś ma, nie, jestem, mam czystą kartkę, w ogóle wszystko jest wycofane z każdej strony. No i lecę na igrzyska, no i lecę walczyć i coś udowodnić i coś pokazać po prostu tym wszystkim niedowiarkom.
No to ja też mam nadzieję, że to się rzeczywiście w taką pozytywną, sportową złość przerodzi. Powiedz jeszcze dwa słowa, kto do tych medali, z kim trzeba będzie powalczyć, żeby ten medal zdobyć. Jest kilku kandydatów.
No, ja tak szybko licząc, to można powiedzieć, że dziesięciu jest na pewno. Dziesięciu jest na pewno, no oczywiście do złota no jest Holender Harry Lavreysen, no to jest na pewno no ta jedynka, która no, no, no jedzie z myślą o wygraniu i bardzo duże szanse ma na to, by wygrać po raz kolejny. No ale jest Australijczyk Richardson, nie zapominajmy o drugim z Holendrów, czyli Hooglandzie. No jest Nicolas Paul, rekordzista na dwieście metrów, przecież rekordzista świata na dwieście metrów. No jest zawodnicy z Japonii, no Francuzi, no nie zapominajmy o brązowym medaliście z Tokio, czyli Jacku Carlinie z Wielkiej Brytanii. Wielka Brytania jest z tego słynie, że oni mogą przegrać Mistrzostwa Świata, a nagle na igrzyska wypalają jakieś e, rakiety i wygrywają wszystko, więc no naprawdę
No myślę, że tu na Francuzów też trzeba uważać, bo to jednak tam, tam będą przygotowania, to jest impreza życia.
jednak u nich impreza, tak, no to jest dokładnie, więc no mówię, no dziesięć osób to jest takich minimum, których mogę wskazać do medalu, a myślę, że się znajdzie jeszcze paru.
Słuchajcie, trzymamy kciuki. Mateusz startuje siódmego, tak? siódmego sierpnia na torze w Saint Quentin.
siódmego sierpnia się zaczyna.
Lubisz ten tor?
Lubię, miłe mam wspomnienia, bo nie dość, że tam zdobyłem razem z chłopakami z drużyny w sprincie drużynowym złoto na Mistrzostwach Europy w dwa tysiące szesnastym i od tego się moja jakby kariera w elicie zaczęła.
E, no to dwa lata temu też e, w trakcie Mistrzostw Świata, które tam były rozgrywane, oświadczyłem się swojej dziewczynie. E, więc no jakby no miłe mam wspomnienia z tym torem i, na pew- i mam nadzieję, że taki w mojej pamięci zostanie po igrzyskach teraz.
Trzymajmy za to kciuki, trzymajmy za to kciuki. Dziękuję Ci, że jeszcze znalazłeś chwilę, bo zaraz już jedziesz na, na lotnisko i już teraz czyść, czyść głowę i, i szykuj się do tego startu.
Tak. Dziękuję bardzo.
Dzięki. Powodzenia.
Nie dziękuję.